Tak mówiąc pół żartem, pół serio, powinien pan teraz trafić do Odry Wodzisław.
<laughs> Czy do Odry Wodzisław. To, że mój ojciec jest w Odrze Wodzisław, to nie znaczy, że pociągnie za sobą syna. Ja na razie jestem związany kontraktem z G K S-em Jastrzębie do czerwca, więc myślę, że wypełnię umowę do końca.
Tak już zupełnie poważnie, jak dużo ma pan do zawdzięczenia ojcu w swojej na razie piłkarskiej karierze?
No na pewno dużo, bo wychowałem się pod jego skrzydłami, wziął mnie do kadry pierwszego zespołu, e, pierwszej ligi Odry Wodzisław. E, dał mi zadebiutować, e, mam na koncie dwie, dwa rozegrane mecze w Ekstraklasie, drugi za, za sprawą e, trenera Smudy. No myślę, że dał mi zaistnieć. No myślę, że teraz wszystko należy do mnie i cała droga, kariera czy przygoda z piłką jest, e, od, stoi otworem.
W drużynie rezerw Korony Kielce strzelał pan sporo bramek, wyróżniał się pan w trzeciej lidze. Co takiego się stało, że nie zaistniał pan już w pierwszej drużynie?
No wtedy akurat Korona miała bardzo silny zespół. Też akurat był tato trenerem. Może, można powiedzieć, że też mnie tam pociągnął do, do Korony, bo gdzieś widział, że jest potencjał. No akurat nie przebiłem się. Też akurat był wtedy taki problem, że, że studiuję, dalej studiuję na A W F-ie w Katowicach i, i nie zawsze po prostu, nieraz było tak, że musiałem się zwolnić na egzamin czy na zajęcia i trener czy trener rezerw, trener Kaliszan, którego bardzo sympatycznie wspominam, zwalniali mnie i nieraz było tak, że po prostu jeden dzień nie byłem na treningu i odwdzięczałem się dobrą grą w, w meczach ligowych.
Jak to jest w Jastrzębiu? Na pewno coraz lepsze wyniki, ale troszeczkę chyba nie najlepsza sytuacja finansowa.
To znaczy na, na te nie chciałbym się wypowiadać, jeżeli chodzi o organizacyjne sprawy klubu. Myślę, że ciężkie chwile teraz są przed nami w Jastrzębiu. No, ciężko cokolwiek powiedzieć. Myślę, że jest jakieś tam światełko w tunelu i oby było jak najlepiej, oby się sytuacja poprawiła.
Jakie pan sobie stawia sportowe cele? Wyznaczył pan sobie jakiś termin, kiedy pan zagra w Ekstraklasie?
Nie, to naprawdę w sporcie nie można tego przewidzieć, czy zrobi się taki krok jak na przykład Robert Lewandowski tutaj ze Znicza od razu do, do Lecha, do kadry Polski, jest bardzo o nim głośno. Ja myślę, że trzeba pracować, pracować, jeszcze raz pracować nad swoją formą, doskonalić umiejętności, a czas pokaże.
Ojciec panu przekazuje umiejętność wykonywania rzutów wolnych?
To znaczy nigdy nie będę umiał tak wykonywać rzutów wolnych jak tato. To był dla niego, to jest jego atut niepowtarzalny. Powiem szczerze, że rzadko spotyka się piłkarzy w lidze obecnych, żeby potrafili tak wykonywać rzuty wolne. Ja myślę, że jeszcze wiele pracy przede mną i myślę, że jest szansa, żeby osiągnąć chociaż jedną trzecią tego, co on potrafił z tymi fragmentami wykonywać.